Pani Dziemianowicz-Bąk, i to jest ciekawa według mnie lekcja, którą należy wynieść i jakby wniosek, który trzeba wyciągnąć z tej opowieści. Pani Dziemianowicz-Bąk uznała, że Tusk nie jest zbyt pracowity i co z tego, że nie dał zielonego światła na coś, skoro na pewno się kanclerz Polski nie zgodzi. No ale się przeliczyła, bo jednak są tam na zapleczu Tuska ludzie, którzy pilnują tych prac. Właśnie jest pan Berek powołany do prac, do koordynowania pracami rządu i on to wychwycił. No i zarzucił pani Dziemianowicz-Bąk, że próbowała oszukać premiera. W tę dyskusję włączyła się również minister funduszy europejskich Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. No i podobno była karczemna awantura trwająca godzinę. Do tego stopnia ta awantura jest ciekawa, że jak donoszą media, oberwało się także Żurkowi. Żurek chciał się włączyć w dyskusję i jak opisują media, głos chciał zabrać Waldemar Żurek, który próbował załagodzić sytuację. Drodzy Państwo, może spróbuję załagodzić, wylać trochę oliwy na wzburzone morze, stwierdził minister sprawiedliwości. To również miało się nie spodobać Tuskowi, który powiedział: Waldemarze, ja cię błagam, nie wtrącaj się. No, to pan Żurek się na własnej skórze przekonał, że jest kolejnym zderzakiem w oczach Tuska i nie ma się wtrącać w politykę, bo z punktu widzenia Tuska Żurek to amator, który nie ma zielonego pojęcia na temat polityki i nie ma się mu wtrącać w kwestie polityczne. No dobrze, że dostał taki zimny prysznic pan Żurek podczas przygotowań do Sylwestra. Żurek zapowiedział, że planuje utworzenie specjalnych zespołów prokuratorskich zajmujących się walką z mową nienawiści. Zawsze określenie walki z mową nienawiści odnosi się do próby ograniczania wolności słowa. To jest jedno i to samo. Przeciwników politycznych będzie się określało mianem właśnie nienawiści, mowy nienawiści. I Żurek planuje przygotowanie 16 zespołów prokuratorskich, czyli dedykowanych na każde województwo, aby ścigało niepokornych użytkowników internetu. O tym się najlepiej przekonała starsza pani, która napisała, co myśli o Jerzym Owsiaku. Wobec niej ABW wjechało od razu do domu, natomiast wobec ludzi, którzy bardzo często grożą prezydentowi Karolowi Nawrockiemu, nie ma żadnej reakcji ze strony państwa. A to przede wszystkim dotyczy, słuchajcie, hejtu skierowanego w stronę obywateli z Ukrainy. No i pytanie, no okej, każde groźby karalne, jest na to przepis. Nie widzę powodów, żeby przygotowywać specjalne zespoły prokuratury. Wystarczy, żeby prokuratorzy pracowali tak, jak pracują, tylko powinni lepiej. To nie widzę tu sensu powoływania zespołów, ale dlaczego akurat mowa nienawiści w stosunku do obywateli Ukrainy? No.